Z jednej strony zmotoryzowani, którzy posłuchali próśb organizatorów, z drugiej strony ludzie, którzy za nic mają bezpieczeństwo innych. Przez Warszawę przeszedł dzisiaj Marsz Niepodległości. Jak mówią eksperci, demonstracje w tłumie, nieważne jakiego środowiska, w dobie pandemii są śmiertelnie niebezpieczne. Kamil Trzaska.
Z powodu epidemii koronawirusa i zagrożenia zakażeniem przez centrum stolicy zamiast marszu miał przejechać rajd niepodległości.
Stosowanie się do tych zaleceń, które organizatorzy są jak najbardziej odpowiedzialne.
To miał być bezpieczny sposób na świętowanie polskiej niepodległości i manifestowanie miłości do ojczyzny.
Zapraszamy wszystkich polskich patriotów do udziału zmotoryzowanego w samochodach, w motocyklach, być może również i w rowerach.
I choć na ulice stolicy wyjechały dziesiątki samochodów z biało-czerwonymi flagami, obok nich zebrało się kilka tysięcy osób, które postanowiły przemaszerować wbrew zasadom bezpieczeństwa w czasie epidemii.
Czy to marsz jest spontaniczny, czy to marsz jest cykliczny, to wirus nie ma zielonego pojęcia o tym. Wirus wie, że wtedy atakuje ludzi, którzy są bez dystansu i bez masek.
Niewykluczone, że na taką nieodpowiedzialną postawę części uczestników marszu wpływ miały słowa polityka Konfederacji, który od tygodni kwestionuje obostrzenia sanitarne i powtarza, że pandemia to fikcja.
Jest urojeniem sztucznie generowanym poprzez operację, zmasowaną operację strategicznego zarządzania percepcją, operację polityczno-propagandową.
W trakcie Marszu Niepodległości posłowie Konfederacji urządzili polityczny wiec, na którym wprost wzywali do rezygnacji z obostrzeń sanitarnych.
Wzywam rządzących do tego, żeby zaprzestali obłędnej polityki postępującego lockdownu.
To wyjątkowo nieodpowiedzialne zachowanie, biorąc pod uwagę, że nawet wśród polityków Konfederacji są osoby zakażone koronawirusem. Poseł Artur Dziambor trafił nawet do szpitala. Niestety w trakcie przemarszu ulicami Warszawy grupa chuliganów próbowała zakłócić patriotyczną manifestację.
Były grupy między innymi związane też z samymi politykami Konfederacji, ale też niektórymi środowiskami takich chuliganów stadionowych, bo trudno akurat ich do kibiców zaliczać, które się zmawiały, że zakłócą ten marsz i zrobią po swojemu.
Prowokatorzy atakowali policjantów, obrzucili też racami okna w jednym z bloków, co spowodowało pożar mieszkania.
Tam, gdzie mamy do czynienia z brutalnym działaniem ze strony osób, tam, gdzie mamy do czynienia ze zniszczeniami mienia, tam, gdzie mamy do czynienia z sytuacją, kiedy atakowani są policjanci kamieniami, kiedy policjanci zostają ranni, kiedy policjanci trafiają do szpitala, potrzebują pomocy medycznej, to nie mamy do czynienia z niczym, co się nazywa pokojowe zgromadzenie.
Te sytuacje przypominają wydarzenia z czasów rządów koalicji PO-PSL, kiedy Marsz Niepodległości był cyklicznie atakowany przez grupy prowokatorów.
W jednej z podsłuchanych rozmów ówczesny szef CBA wyjawił nawet, że mógł to być polityczny plan ówczesnego szefa MSW.
Stołeczny dostaje telefon, że gdzieś tam ruchu drogowego nie ma, wiesz? No, widzisz? Ale facet nauczył ich, że wiesz, dzwoni i on im rozkazuje. I tak samo poszli. Spalili budkę pod ambasadą, bo minister osobiście wymyślił taką.
W tym roku na organizację patriotycznej manifestacji, jak podano w uzasadnieniu, ze względów epidemicznych nie zgodził się prezydent stolicy Rafał Trzaskowski. Ten sam, który niedawno przy podobnej liczbie zakażeń sam brał udział w wielotysięcznych manifestacjach zwolenników aborcji. Kamil Trzaska, Wiadomości.